Czy olej rycynowy powstaje z najbardziej trującej rośliny na świecie? Tak.
Olej rycynowy, dobrze Wam znany ze swych działających cuda właściwością. Stosowany w kosmetyce na skórę, włosy i paznokcie, na twarz niweluje oznaki starzenia, a w formie okładów jest stosowany przy torbielach. Wewnętrznie przy zaparciach. Właśnie, wewnętrznie, więc jak to się dzieje, że stosując go nadal żyjemy i nic nam nie jest? Rącznik pospolity, ponieważ to z jego nasion powstaje olej rycynowy. Każda część tej rośliny jest śmiertelnie trująca i zjedzenie trzech nasion u dorosłego człowieka wywołuje śmierć. Wszystko za sprawą rycyny, substancji należącej do toksalbumin, czyli toksycznych białek. Jest ona jednak nierozpuszczalna w tłuszczach i ulega degradacji przy wysokich temperaturach, dlatego właśnie w procesie tłoczenia oleju z nasion nie przechodzi ona do oleju, czyli do naszego produktu końcowego. Z ciekawostek istnieje szczepienie wywołujące odporność na działanie rycyny. Toksalbuminy występują również w akacji oraz w czerwonej fasoli, dlatego właśnie czerwoną fasolę nie powinno się jeść na surowo, ponieważ zawarte tam lektyny, które należą do toksalbumin, rozkładają się w wysokiej temperaturze. Wtedy nic nam nie będzie. A historycznie rycyna została użyta w zamachu na bułgarskiego pisarza George'a Markowa. Został on postrzelony w Londynie przez rzekomo agenta K G B z broni ukrytej w parasolu. Po czterech dniach niestety pisarz zmarł, a parasol, z którego został zabity, możecie oglądać w jednym z muzeów. Śledztwo nadal trwa, pomimo tego, że wypadek miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. A jak Ci się podobają takie ciekawostki, to zapraszam do obserwowania, zostaw serduszko i do usłyszenia.